szesnastego lutego w kolejnym wydaniu magazynu sportowego w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. Po zwycięstwie w Lubinie z Zagłębiem wydawało się, że piłkarki ręczne Piotrcovii złapały właściwy rytm, który pozwoli na skuteczną walkę o medal Mistrzostw Polski. Tymczasem zespół Krzysztofa Przybylskiego sprawił swoim kibicom duży zawód. Przegrał z Eurobudem J K S Jarosław dwadzieścia jeden do dwudziestu sześciu w meczu siedemnastej serii P G N I G Superligi. Wynik spotkania otworzyła Patrycja Królikowska, ale już po chwili wyrównała Katarzyna Kozimur. Do dziewiętnastej minuty wynik oscylował wokół remisu. Od stanu siedem do siedmiu trzy bramki z rzędu zdobyły jednak jarosławianki, które na siedem minut przed końcem pierwszej połowy prowadziły dziesięć do siedmiu. Tę trzybramkową przewagę utrzymały do końca tej części gry, schodząc do szatni z wynikiem trzynaście do dziesięciu. Po zmianie stron zespół Reidara Mosztada jeszcze powiększył różnicę bramkową. Piotrkowia raziła nieskutecznością, a Eurobud to wykorzystywał z zimną krwią. W czterdziestej piątej minucie po trafieniu Sylwii Matuszczyk było już dziewiętnaście do dwunastu dla przyjezdnych. Ostatni kwadrans to przebudzenie naszej drużyny. Ciężar gry wzięła na siebie Joanna Waga, ale w pojedynkę nie była w stanie odwrócić losów spotkania. Wygraną gości dwadzieścia sześć do dwudziestu jeden przypieczętowała Iwona Mrden.
My też musimy się uderzyć w piersi i powiedzieć, że, że dzisiaj zagraliśmy słabe zawody. Najbardziej szkoda tych sytuacji, które mieliśmy niewykorzystanych. Do tego w obronie też parę piłek, które wybroniła nasza bramka. E, wracało z powrotem do zawodniczek z Jarosławia i, i one dobijały te piłki. A my niestety nie, nie mieliśmy takiej okazji. No, szkoda, bo mogliśmy sobie tym meczem ustawić mocno ligę, no niestety sami sobie utrudniamy.
Dużo krytycznych słów wypowiedziała także bramkarka Piotrcovii Karolina Sarnecka.
Nie wiem, co powiedzieć. Musimy na pewno usiąść, porozmawiać ze sobą, wyjaśnić. Nie może tak być. No nie może tak być. Półtorej tygodnia temu super pięknie mistrz Polski pokonany, przyjeżdża Jarosław do nas, do naszej twierdzy tutaj i, i to niestety my zostałyśmy zlane.
Piotrkowia kolejny mecz ligowy rozegra ponownie przed własną publicznością. dziewiętnastego lutego zmierzy się ze Startem Elbląg, a spotkanie w hali Relax rozpocznie się o godzinie siedemnastej. Tymczasem Piotrkowianin z kolejnym wyjazdowym kompletem punktów. Nasz zespół bardzo pewnie pokonał przedostatnią w tabeli Handball Stal Mielec w meczu piętnastej serii P G N I G Superligi. To druga w tym sezonie wygrana z rywalem z Mielca i drugie z rzędu wyjazdowe zwycięstwo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Trener Bartosz Jurecki przed spotkaniem mówił o tym, że rywala absolutnie nie można zlekceważyć. Handball Stal wygrała bowiem przed tygodniem z Zagłębiem Lubin, a bardzo dobrze grała dwójka nowych zawodników. Piotrkowianin zagrał jednak swoją piłkę ręczną i to przełożyło się na wynik. Tylko pierwsze minuty były wyrównane. Później nasza drużyna zaczęła budować sobie przewagę. W piętnastej minucie po trafieniu Kamila Sadowskiego było osiem do sześciu. Na minutę przed końcem pierwszej połowy, kiedy do bramki rywala rzucił z karnego Piotr Jędraszczyk, było czternaście do dziesięciu dla Piotrkowianina. Do przerwy nasz zespół prowadził trzema trafieniami. W drugiej połowie Handball Stal próbowała jeszcze odwrócić losy meczu, ale nasz zespół nawet przez moment nie pozwolił rywalowi na złapanie kontaktu. Jeszcze powiększył przewagę, która momentami wynosiła sześć siedem bramek. Piotrkowianin grał skutecznie i bardzo dobrze w obronie. Dopiero w końcówce, kiedy wynik był już przesądzony, pozwolił rywalowi odrobić nieco strat. Wygrał ostatecznie trzydzieści do dwudziestu pięciu i dopisał do swojego konta kolejne trzy punkty. To dziewiąta wygrana w sezonie.
Wiedziałem, że, że to będzie mecz bardzo zacięty, walka o każdą piłkę, tym bardziej, że tydzień temu drużyna z, z Mielca wygrała u siebie mecz, pierwszy na drugą rundę, więc byli jakby podbudowani i, i pełny, pełni, pełni optymistycznie nastawieni na, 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 na ten dzisiejszy, na dzisiejsze spotkanie. Muszę teraz też z tego miejsca podziękować mojej drużynie za, za, za charakter, za wolę walki, czego, czego nam nie brakuje w tym sezonie ani przy, w żadnym meczu. Zawsze pokazujemy ten nasz charakter, który, który, który budujemy, tą, tą naszą, tą naszą waleczność. Może nie zawsze wszystko jest idealnie, to jest piłka ręczna i to jest gra błędów, ale staramy się jakby wyciągać wnioski, żeby tych błędów było jak najmniej.
Ja myślę, że to najważniejsze już tutaj trener powiedział. Ja osobiście się tego meczu bałem więcej niż tydzień wcześniej w Gdańsku, bo, bo Mielec ostatnio pokazuje bardzo dobre mecze, jak z Lubinem właśnie, kiedy odwrócił już prawie przegrany mecz. Wiedzieliśmy, że to będzie mecz walki, że obie drużyny postawią na mocną obronę, tak też było. I cieszymy się, że w końcu w drugiej połowie udało nam się uciec na tych sześć siedem bramek i dociągnąć to do zwycięstwa.
W szesnastej serii nasz zespół zmierzy się na wyjeździe w Tarnowie z Azotami Unią. Mecz odbędzie się w poniedziałek dwudziestego pierwszego lutego o godzinie osiemnastej. A na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków zapraszam za tydzień.